Witam was w Legacy of Kain, Blood Omen dwa, ludziska. Kurde, chciałam sobie pograć w Assassin's Creed dwa. Zainstalowałam sobie grę, wszystko ładnie. To jakieś kurwa aplikacje, jakaś... Ja pierdolę. Więcej pierdolenia się z włączeniem gry niż y, z samą grą. Pojebane. Pogram se w to.
It's not that simple.
Why not? If we stay here, we will die, that's certain.
And where will we go?
We can slip aboard one of those vessels. They bring people every time. They must come from where there are others of our kind.
What if we're caught?
If we stay, we die. How is that different?
What if the place the ships go to is worse?
Dzień dobry państwu.
Oh, what was that?
He is the one. He must be. Look at him. He is the one who is working against them.
Sir, is it true? Are you the vampire who's been making war on the demons?
No jestem.
I am Cain. Do you know this place well?
We do, my lord.
I must find the mechanism these creatures use to hide their presence in this city.
He can show you. Go on.
It is there, my lord. That building. I've heard them talking. The device you seek is within.
I thank you. Now tell me, what is that?
That is the only way to get within. The doors to the building no longer function.
Like so much of this place.
And that one there?
We don't know.
But our stories tell us that is where the demons first appeared in our world.
Stories. How long have your kind been in this place?
We have been here forever. Our oldest fables tell us that our gods abandoned us here.
There are others like us, new ones, soft ones. The demons bring them here from other places to work. They tell other stories.
Tak, gadajcie sobie dłużej, demon sobie przyjdzie i...
They had no knowledge of the arrival of the demons. We had to tell them.
Enough. Be silent. That building surely leads to the gate, but first, I must destroy the device. How long have the Hylden held a foothold here, while we, unsuspecting, fought and triumphed in our petty wars above?
No właśnie, skąd ja to wiedziałam? Muszę jeszcze przed nim uciekać albo się z nim bić. Ja chcę stąd uciec. Chcę się tu schować. Mogę? Panie demonie. Nie ma go. Dobrze, bo ja żem tutaj skrzyneczkę zapomniała. Gdzie on? Kurwa, musisz mnie tak straszyć. Ja tutaj tylko skrzyneczkę chcę.
Teraz się stąd wynoszę. Idź sobie w cholerę, panie demonie. Seryjnie, ja się go zaczynam bać. A! Kurwa, ale żem się przestraszyła. O nie, on sobie tam idzie, ja stąd spieprzam. To znaczy, poczekaj, bo ja bym chciała zapisać. Dobra, ja stąd uciekam. Uciekam stąd.
It's not possible. I beg you.
When you were but hairless apes cowering in caves, we gave you all that you had. And now, we take it back.
Czemu żeś go zabiła, durna? To nie ja, tu to ktoś inny. Po prostu sama się zabiła. Hmm. Naprawdę, coś mnie pierdolnie z- przez ten internet. Był i się zmył. Co oni tutaj robią tym ludziom? To znaczy temu człowiekowi.
Jak? Kurwa, jak? Kurde. Płoń. Szmato. I może zapewne dlatego nie mogłam włączyć tego cholera asasyna, bo internet mi zajebali znowu. Przepraszam za wyklinanie, ale ja już kurde siły nie mam do nich. Dzień dobry. Jak tam życie w czymś? Żyjecie jak bezdomne psy, albo koty, albo nie wiem co jeszcze. Um, wszystko widziałam, to tamten człowiek spowodował. Ja tylko stałam z boku i się przyglądałam. Aha. Przepraszam, wylądowałam na twoim y, domku. Panie Tomku. A! Ja pierdzielę Kain. Naprawdę? Kurwo ty chodzona. Zobaczymy! Płoń za to! Cholera de... Cholerny... Yy, Hylden. Znowu coś do mnie biegnie. No kurde! No dajcie spokój! Pod ścianą stoję! Niewiele widzę!
No. Chciała pomścić swojego chłopaka, czy cholera wie, kim oni dla siebie byli. Nieważne, nie interesuje mnie to zbytnio. Pająki leżą. Mam nadzieję, że martwe. Tak. Mogę się pożywić. Pewnie te Hyldeny ich zabiły. Tępimy robactwo. A że robactwo jest yy, większe, to znaczy, powiem tak, tępimy robactwo. A że yy, te robactwo jest yy, do połowy... A! Ty chamie, ty! Jak to tak wyskakiwać za winkla? Moja kolej. Cholera jasna. Aż zapomniałam przez niego, co miałam powiedzieć. Dzień dobry. Jak? Jak? On to broni. Cheater cholerny. Ale mi się udało. Ha! Dobra, jeszcze jeden checkpoint i gaszę. No bij mnie, pani.
Jeszcze chyba dwa razy. No, jeszcze raz. Jeszcze jeden i jeszcze raz. Tym bardziej, ludziska, że to jest ostatnia y, lokalizacja tej gry. A tam co? Tak, i będę mogła y, mówić... Aha, tutaj też się zacięło, tak? A, no dobra, nieważne. Będę mogła mówić, że mamy całe Legacy of Kain. A my gdzie tu? Um, kurde, gdzie ja? A! Panie demonie, proszę mnie zostawić! Proszę! A! Proszę mnie zostawić! Panie pająku, ty również! A! Gonią mnie! Ale gdzie ja tu zlazłam? Czy ja tutaj miałam zleść? Hmm. Czy ja gdzieś tutaj mogę skoczyć? No dobra, niech ten demon sobie tam w dole derpi. Ja idę dalej. Chcę punkty zapisu. Bo znowu będę, kurde, rodzicom jęczeć, żeby internet zrobili. Co to kuźwa było? Co my tu mamy? Um, na razie nieważne, na razie sobie zapiszę. Um, no dobra, to jeśli oglądaliście, to dzięki, miłego dnia, popołudnia bądź wieczoru. I naprawdę nie wiem, kiedy ja to wystawię, bo jak e, z tym internetem, to ja pierdzielę. My naprawdę chyba y, płacimy im za obecność ikon na pulpicie. To jest kurde durne. Ale co tam. No to na razie. Miłego dnia, popołudnia bądź wieczoru. I cześć!